Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem, w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Już rok się kończy, dzień krótszy wciąż. Za chwilę święta i nowy rok. Już coraz bliżej, więc cieszmy się. Wszystkich nas czeka radosny dzień. Dziecina mała połączy nas. Czas miłowania ogarnie świat. Niech ten, co płacze, osuszy łzę, by nigdy więcej nie smucił się.
W Studni Piosenki działamy od września. Najpierw odbyły się przesłuchania, a potem regularnie już chodziliśmy na zajęcia do pana Darka śpiewać.
I jak jest na zajęciach?
Bardzo <laughs> wesoło, tak można powiedzieć na luzie, ale też bardzo dużo się uczymy. Piosenek po polsku, po angielsku, kolęd.
Te zajęcia są bardzo wesołe, bardzo dużo się uczymy piosenek na różne okazje i różne występy.
No, śpiewamy kolędę, do której pan Darek napisał muzykę, a pani Krystyna Wiewnroniewicz słowa i będziemy ją śpiewać na jarmarku świątecznym, który odbędzie się 18 grudnia.
Już pierwsza gwiazda się uśmiecha i mruga srebrzyście i czeka. Już cisza odświętna dokoła, za chwilę wieczerza na stołach. Noc zaczarowana, jedyna i wyczekana. Noc pełna dziwnych zdarzeń, spełnienia wielu marzeń.
W tę noc jedyną w roku, cuda na każdym kroku. Ludzkim głosem zwierz mówi i lubi się, kto czubił.
Obecnie pracujemy nad repertuarem na koncert świąteczny, który ma się odbyć 18 o godzinie 18:20 na Bastionie Świętej Jadwigi w Nysie. Już teraz w imieniu całej swojej grupy wszystkich serdecznie zapraszam.
Zdrowych, spokojnych świąt życzmy wszystkim co rok. Niech w ten cudowny czas gości radość w każdym z nas. Gdy jest serc naszych moc w jedną cudowną noc, kiedy czuć
dotyk gwiazd, kiedy już pragnień żar.
Świąteczny czas
miłości czar
połączy nas. Niech płyną dni
świąteczne sny,
w nich ja i ty.
Gorąco wszystkich zapraszamy, ponieważ wykonamy pastorałki autorstwa pana Darka Orłowskiego, który skomponował muzykę do tych utworów, a pani Krystyna Wroniewicz napisała tekst do piosenki Wieczór Wigilijny i Wesołych Świąt. Serdecznie zapraszamy.
Już rok się kończy, dzień krótszy wciąż. Za chwilę święta i nowy rok. Już coraz bliżej, więc cieszmy się. Wszystkich nas czeka radosny dzień. Dziecina mała połączy nas. Czas miłowania ogarnie świat. Niech ten, co płacze, osuszy łzę, by nigdy więcej nie smucił się. Podajmy sobie ręce i ja, i ty. Niechaj w spokoju płyną świąteczne dni. Poślijmy sobie uśmiech i ty, i ja. Z kolędą niech popłynie przez cały świat.
Od momentu, kiedy zaczęliśmy przygotowywać piosenki na koncert, poczuliśmy ten klimat i wczuliśmy się w atmosferę dzięki ich tekstowi i muzyce.
Świąteczny czas.
Miłości czar
Połączy nas. Niech płyną dni,
świąteczne sny.
W nich ja i ty.